Cześć, witam Was wszystkich w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Mieścimy się tuż przy Krajowej Dziesiątce, czyli przy drodze łączącej Bydgoszcz z Piłą. Jako salon mamy bardzo szeroki asortyment. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery, sprzęt ogrodowy, pojazdy elektryczne. Jak widzicie, dzisiaj będziemy rozmawiali o krosach, a dokładniej o krosach KAWASAKI. Nasza firma sprzedaje przede wszystkim krosy właściwie o każdej pojemności. Najmniejszy kros, jaki mamy, to pojemność 50 cm3 na kołach 10 na 10, a największy w tej chwili to 300 na kołach 21 na 18. Także u nas znajdziecie krosa dla każdego. Do tej pory były to firmy X-Motos, Kayo, Asics, XTR, NXT Bartona i tymi krosami przede wszystkim handlowaliśmy. Od pewnego czasu zauważyliśmy, że bardzo dużo ludzi pyta o jakiegoś krosa, czy posiadamy w sprzedaży krosy firmowe, czyli mając na myśli Suzuki, Kawasaki, Hondę czy KTM, coś takiego po prostu firmowego. W związku z czym poczyniliśmy starania, aby w naszym salonie znalazło się KAWASAKI. I dzisiaj właśnie premiera. Pierwszy raz pokazujemy Wam krosa, w sumie to nazywa się motocykl enduro od KAWASAKI. Jeżeli chodzi o KAWASAKI, to marka chyba wszystkim bardzo, bardzo dobrze znana. Za chwilę opowiem krótko o jej historii, co KAWASAKI produkuje, co produkowało, jak to wygląda. Pamiętajcie jednak, że KAWASAKI to sprzęt profesjonalny. To sprzęt, na którym naprawdę możemy pojeździć ładnych parę lat bezawaryjnie i przede wszystkim bardzo, bardzo komfortowo. KAWASAKI to nie tylko kłady, nie tylko krosy i nie tylko motocykle, bo z tego zapewne znacie tą markę. Motocykle KAWASAKI oczywiście są bardzo popularne, ale KAWASAKI to firma działająca w wielu branżach i na wielu rynkach.
Produkcja motocykli w KAWASAKI zaczęła się na pełną skalę 50 lat temu. Pierwszy silnik motocyklowy został zaprojektowany na bazie z wiedzy zdobytej podczas projektowania silników lotniczych. Bo jak za chwilę się dowiecie, KAWASAKI również produkuje części do Boeingów. W 1996 roku, 1996 został wypuszczony 10-milionowy motocykl. Także tych produktów na całym świecie KAWASAKI sprzedaje bardzo, bardzo dużo. KAWASAKI jest również dostawcą taboru do znanych pociągów. To są pociągi o nazwie Shinkansen. Kursują one przede wszystkim w Japonii. Miałem okazję jechać takim pociągiem. One osiągają prędkość do 300 km na godzinę. Oprócz tego KAWASAKI produkuje śmigłowce oraz części do Boeinga 777, czyli do typowych pasażerskich Boeingów. A więc oficjalnie już ogłosiłem Państwu, że nasza firma rozpoczyna współpracę z firmą KAWASAKI. Na razie nasza współpraca będzie polegała na sprzedaży tak jakby dwóch segmentów towarów. Będą to kłady, które tutaj dzielimy na ATV, czyli kłady przeprawowe, oraz kłady użytkowe. To są kłady typu mule, już posiadamy takie na stanie. Oraz drugi segment to segment enduro, czyli motocykle w wersji enduro w pojemności od 110 do 450. Dzisiaj prezentujemy Wam pierwszy, a zarazem najbardziej popularny model motocykla enduro KAWASAKI. Jest to model KLX 140R. Jest to motocykl enduro, za chwilę go uruchomimy, za chwilę Wam pokażemy kwestię uruchamiania w pojemności 140 cm sześciennych. I tutaj mamy do wyboru trzy rozmiary kół. Mamy 17-14, 19-16 oraz prezentowany tutaj dzisiaj 21-18, najbardziej popularny. Wszystkie motocykle KLX 140R charakteryzują się pewnym prowadzeniem i stanowią idealne wprowadzenie do jazdy terenowej. Silnik ma pojemność 144 cm3, miękkie zawieszenie, elektryczny rozrusznik.
Sprawdza się to bardzo dobrze w terenie. Sami wykonaliśmy już jakieś jazdy próbne. Naprawdę jest to sprzęt godny polecenia. Na innych portalach u osób, które testują typowo pojazdy, możecie zapoznać się z zaletami motocykli enduro KLX KAWASAKI 140. Przede wszystkim rama. Mamy tutaj bardzo lekką ramę obwodową o przekroju skrzynkowym, wykonana ze stali o wysokiej wytrzymałości. Zapewnia ona wyjątkową sztywność i wytrzymałość. Tutaj pęknięcie ramy raczej nie wchodzi w rachubę. Wąski profil ułatwia trzymanie motocykla i zwiększa płynność jazdy. Silnik chłodzony powietrzem, czterosuwowy SOHC, pojemności, tak jak powiedziałem, 144 cm3. Uruchamia się łatwo po przyciśnięciu przycisku. Za chwilę całą procedurę odpalania takiego motocykla zademonstrujemy. Pięciobiegowa skrzynia z ręcznym sprzęgłem zapewnia nam płynną zmianę biegów i przyspieszenie. Przednie i tylne hamulce tarczowe zapewniają nam silną i progresywną siłę hamowania. Tutaj mamy tarczę o średnicy 220 z dwutłoczkowym zaciskiem, a tylna o średnicy 186 z jednotłoczkowym zaciskiem. Jeżeli chodzi o kolorystykę, KAWASAKI jest tutaj zawsze standardowe, zawsze kolor zielony, który przypomina nam kwestię jakichś zawodów sportowych, także myślę, że jest to kolor bardzo odróżniający i bardzo ładnie wyglądający na motocyklach enduro. Przed uruchomieniem jeszcze kilka danych technicznych. Oczywiście silnik chłodzony powietrzem, czterosuwowy, jednocylindrowy, 144 cm3, dwuzaworowy SOHC, układ paliwowy to gaźnik, zapłon Digital CDI, układ rozruchowy to jest rozrusznik elektryczny, za chwilę to Wam zademonstruję. Smarowanie wymuszone, mokra miska olejowa. Jeśli chodzi o biegi, pięciobiegowa, przeniesienie napędu to oczywiście łańcuch. Sprzęgło mamy mokre, wielotarczowe, hamulce, pojedyncza tarcza hamulcowa o średnicy 192 z przodu, pojedyncza tarcza hamulcowa z tyłu, zacisk hamulcowy, pojedynczy tłok, z przodu mamy podwójny tłok.
Rama oczywiście o dużej wytrzymałości na rozciąganie, skok zawieszenia 190, z tyłu 220, no i opony z przodu 21 275, z tyłu 4.1 na 18. Długość 2 metry na 790 na 1135, prześwit 315. To kilka takich suchych informacji, a teraz zapraszam Was do motocykla i uruchomimy pierwszy raz nasz Kawasaki Enduro 140R. Jesteśmy już na motocyklu, koła 21/18. Przyznam się szczerze, mam 1,70 m wzrostu. No, musiałem troszeczkę się wygiąć, żeby wsiąść na niego, ale jak już wsiądziemy, jest on dosyć miękki, także myślę, że jazda będzie bardzo przyjemna. A teraz kwestia pierwszego uruchomienia. Ogólnie w tym pojeździe nie posiadamy stacyjki. Mamy tylko układ włączania i wyłączania całego motocykla. Z przodu pod kablami schowany mamy taką dźwignię ssania, musimy ją pociągnąć do góry, czyli ssanie mamy uruchomione. Tutaj mamy przełącznik, tak jakby to działa jako stacyjka. Załączamy zasilanie w motocyklu, zapala nam się lampka, przyciskamy przycisk sprzęgła i go uruchamiamy. Ma dosyć wysokie obroty, jest w tej chwili na ssaniu. Wiadomo, jak pochodzi chwilkę, chwilkę się rozgrzeje, to ssanie będzie można automatycznie zdjąć. Oj, jeszcze troszeczkę zimny. Tak wygląda również kwestia gaszenia. Nie mamy kluczyka, przełączamy tylko na tak zwany zamknięty i w tym momencie cross nam gaśnie i ten pojazd już dalej nie pojedzie.
Jeżeli chodzi o kwestię tych trzech motocykli enduro, o których mówiłem, czyli 140, KLX 140 na kołach 21-18, 19-16 oraz 17-14, one wszystkie posiadają takie same silniki. W osobnym materiale przedstawimy Wam modele na kołach 17-14. Mamy jeszcze już w naszym salonie mniejszy model na kołach 12. Jest to model KLX 110R. W najbliższym czasie też postaramy się nagrać materiał dotyczący tego motocykla. Bardzo się cieszymy, że mamy już w swoim asortymencie KAWASAKI, jednak jest pewna grupa klientów, której zależy na bardzo, bardzo dobrej jakości, a tą jakość oczywiście gwarantuje nam KAWASAKI. Wszystkie szczegóły oraz ceny naszych pojazdów znajdziecie na stronie. Pierwsza zakładka z lewej strony to zakładka KAWASAKI. Tam mamy podział na quady i na crossy i tam znajdziecie już wszystkie dane dotyczące tych pojazdów. Oczywiście z biegiem czasu będziemy zwiększać nasz asortyment. Będziemy starali się jeszcze powiększać je o motocykle typowo na tory, bo takie KAWASAKI też posiada, ale to w najbliższym czasie. W najbliższym czasie również nagramy materiał dotyczący quadów użytkowych Mule. To też bardzo, bardzo popularna propozycja dla ludzi, którzy potrzebują takiego quada z dwoma miejscami z przodu do pracy. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za poświęcony czas. Pamiętajcie, KAWASAKI dostępne w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, 730 88 00 68 lub na maila kontakt@salon2kolka.pl. Do zobaczenia.